Siema, dzisiaj już mamy trzeci odcinek, nagrywamy. Mm, przywitaj się, VIPek, znowu, ponownie.
No siemaneczko, wszystkim siemaneczko, już trzeci raz.
No.
Bo jabłuszka są po ściętych drzewach i sadzonki.
No. No to dzisiaj miałem dokończyć tam. Już wam mówię.
A, ej, mogę nam zrobić zupki. Mam obydwa rodzaje grzybów.
Ej, co ja miałem zrobić?
No.
Zapomniałem, dobra. To jest coś innego.
Nie wiem.
No to...
Ej, chcesz zupę?
Co?
Zupę chcesz?
Nie.
Hmm.
Mam dużo.
Ja się napiję. Dobra, ja na dzisiejszy odcinek chcę zrobić coś takiego, że dokończę w końcu to, bo mamy bardzo mało czasu do nagrywania, więc jeszcze muszę coś obstrykać z tymi programami,
No. Mm, ale sadzonek.
bo na razie są, są banalne.
Ej, wilk. Masz kość? Może go oswoimy?
Nie, ja nie mam. Za, jedynie co zabiję, to jedynie zombiaki i pająki.
Co? Dobra, zabijemy go, dobra.
Nie, nie zabiję go.
Zab...
Kurde, creeper! Creeper! A ja mam dwa serduszka.
Aha.
I on idzie na mnie. No creeper tu jest!
Nie ma.
Znowu zniknął. No nie, no kurde, Kacper. Zaraz ci te zajmij, kurde, creeperu.
Gdy jesteśmy w potrzebie, musimy, nie?
No, a to nie była potrzeba, zabiłbym go.
No.
No, ja, ja jestem mistrzem pi.
A ja, ja se latam, nie wiem co robić, bo zapomniałem. Aha, dokończyć dom, tak? No.
No, a ja muszę to dokończyć.
A właśnie, bo mamy dużo drzewa. Tak. A wiem, no miałem ten, płocik go.
Dalej szybko, trzeba to wszystko szybko zrobić, bo mam mało czasu znowu do nagrywania. Zaledwie... Ile mamy do nagrywania? dziesięć minut, nie?
Mhm. Dziewięć, tak.
Mhm.
Co ja zrobiłem? Ja nie mogę. Dobra.
Co?
Przydadzą ci się dwadzieścia cztery drabinki?
Drabinki?
Mhm.
No, przydadzą dosyć.
Aha.
Jeśli będę kopał, to mi się przydadzą.
Zrobimy sobie takie coś, tak.
Dobra, teraz trzeba iść na dół, po tego kobla, którego skopałam.
Tutaj zrobię taką fajną kopalnię, bo zrobiłem już te głupie drabinki niechcąco. O.
pięćdziesiąt siedem w dół, odtąd licz. Od, od włazu licz. Od włazu pięćdziesiąt siedem w dół.
Zrobiłem kopalnię.
Dobra. Od włazu pięćdziesiąt siedem w dół.
Co?
Tak.
No, już wiem, co miałem zrobić, tak.
O, tutaj są jeszcze grzybki, mega.
Um, tak.
Szkoda, że ich więcej. Ej, tutaj coś... A nie, tu jest chyba nasza kopalnia. Ale mega, bo tu są grzybki, a z grzybków można zrobić zupę grzybową.
Mhm. Zrobiłem kopalnię, widzisz?
No mega, normalnie osiągnięcie, normalnie achievement get.
O, tutaj tak sobie wyobrażam saunę.
Tak mało gadamy na tych odcinkach, byśmy powinni więcej gadać trochę.
No dobra, gadamy, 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 gadamy.
No i tak, tak cały czas takie pięć godzin później gadamy, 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 gadamy.
No.
Jest to było dobre.
Ja idę szukać na zbroję coś.
Dobra, to najlepszy surowiec na razie na nasz poziom to jest na razie żelazo.
Zapiszę sobie to.
Zajebiście by było, jakby też było jak...
Waypointa zrobię.
Co?
Waypointa.
Czekaj, dobrze ja to robię.
Gitara.
A,
Mogę iść teraz.
no teraz jest okej.
Jak będziesz widział krowę, to zabijaj ich na skórę.
Właśnie cały czas je zabijasz. Już dwie zabiłem, ale skóry brak.
To co jest?
Na razie nic nie jest. Na razie robię jakąś dziwną platformę, która nam się nie przyda. O.
No.
Zajebiście. No nie, to głupie drzewo. Ja zrób plugina albo dodaj ten moda, chyba to było Treecapitator, że jak rozwalisz dolną, że jak rozwalisz drzewo na samym dole, to się że całe się rozwala jak w realu.
Ale czekaj, bo lagi, lagi. O.
Aha. Jezu, skończyłam.
Ender... Dwa Endermany. O no.
Sleep?
Wycofujemy się. Nara. Ej, widzę krowę.
Wycofuję. Na razie.
Mm, mm. Jest, jest. O, dwie mi wyleciały.
Co masz za skórę, tak?
Mhm.
Pewnie teraz będą takie hejty, jak nie umiem mówić o polskiego.
Też mam jakiegoś innego waypointa. Idziemy zobaczyć. Coś trochę daleko do niej idę.
Bitches gone, motherfucker, bitch, you the fucking go.
Wydychy.
Ło, wysp... What? Ej, wyspę krów znalazłem, ja nie mogę.
Czyli?
No wyspę, no, co na każdym prawie klocku. Ja.
A, no, a to są te... Nie, nie zabijaj je!
Nara, zabiłem.
No ale nie wszystkie!
Czemu?
One, by, one były muchomora miały?
Nie.
To dobrze. Bo jeżeli byś znalazł muchomora, to jest jedna wyspa lub jeden taki kontynent, że się tak wyrażę, w całym Minecrafcie. A Minecraft ma chyba siedem miliardów klocków. Miliardów.
A małe to nie zabije jeszcze, bo nic nie leci.
Nie zwały nie ma skóry. Nie ma z nich pożytku. Widzę świnię, chodzi.
O, tu jeszcze.
Już ty świnio jedna. Każda świnia krzyczy hardziu.
Co tak mało? No już siedem minut minęło, no.
Ja skończyłem na szczęście platformę.
Dobra, do jednego budki starczą. Idę do chaty.
Dobra, to chodź i się żegnamy.
Nie jeszcze. Jeszcze mamy troszkę. O, znowu wysp...
Się, się...
Ej, a c... What? What?
Dev.
Jakim cudem? To jest jakieś...
Ale o co chodzi? Co się stało?
Jeśli wam się to wydaje dziwne, piszcie w komentarzach, bo mi coś się wydaje.
Ale musiałbym to zobaczyć, bo nie widzę.
Jest, mamy na kogoś łeb? Enderman. O kuju. Ej, szybko chodź do mnie, młody. Szybko. Przy...
Nie jestem model. Czekaj, gdzie,
Dobra, chodź do mnie. Szybko, ej. O, ja takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Szybko do mnie.
gdzie ty jesteś?
Enderman takie coś? No nie wiem, no dalej. Tepnę.
Czekaj, pytam się na ciebie. To był ostatni raz, obiecuję. Ja ostatni raz to zrobiłem.
Ej, ale widziałeś kiedyś takie coś? Poprzyznaj.
Ej, ale czekaj, bo my może zgubimy się.
Widzisz? Ja nie, ja mam tego checkpointa.
Aha. Tam to się nie. Ale co to? W sensie, że takie ładne... O luju, tam jest krowa.
Dobra, ej, ja idę do domu, szybko. Uciekam do domu.
Czemu?
Bo już mało nam minut zostało. Dobra. Szybko żegna.
Ej, ty, wy, tam jest diaks!
Dobra, żegnamy się.
Dobra, to beze mnie.
Dobra. Dobra, yy...
Ej, please, daj mi żelazny, wściekły żelazo.
Dobra, cicho siedź.
Wściekły.
Żegnam w tym. Zamknij się. Dobra, dobra, nagramy jeszcze tam parę odcinków. Dobra. Nara, pożegnaj się.
No na razie, wszystkim na razie.
Nara.